Tym razem nie Arizona, ale również z Żabki, ChaiKola Green. Znalazłem ją całkiem przypadkiem podczas przeglądania mojej lokalnej Żabki. I puszka prezentuje się bardzo ładnie, jednak co interesuje mnie najbardziej, jest jej smak. Spodziewam się, że będzie smaczna, jak każdy inny napój z serii ChaiKola. Dobra. Ale najważniejszym punktem jest jednak test smaku. Smakuje jak Coca-Cola Zero. Bardzo smaczne. Muszę polecić. Jak ktoś chce, to może sobie takie kupić. Bardzo dobre. Na zdrowie.